Bardziej to przedstawić na zasadzie: twoje zamówienie jest dla nas specjalne i my je robimy specjalnie dla ciebie, tak? To jest zamówienie, które nie leży gdzieś tam na półce, tylko my robimy konkretnie ten zestaw dla ciebie i żebyś ty był jak najbardziej z tego zadowolony, więc to po prostu wymaga czasu i to ma wybrzmieć, a nie dajemy po prostu napis, dlaczego warto kupić nasz produkt albo najważniejsze cechy produktu. No jakby nie, nie robimy tego. Nikt tego nie będzie robił. To jest od razu na tym etapie już po prostu odpada ten klient i nie będzie, tak powiem, siedział i tego po kolei, po jednej sztuce szukał, więc to jest duża według mnie rzecz do poprawy, bo jeśli to jest twój sklep i oglądasz teraz, no to w zależności od tego, jak będziesz promował ten sklep, czy będziesz chciał wysyłać ruch bezpośrednio na stronę konkretnego produktu, czy też po prostu bardziej organicznie się promować i wysyłać na główną stronę. Cześć, witaj, się nazywam Dawid Jakubowski, to jest kanał Ecomway, czyli My Way of E-Commerce. W kolejnym materiale wracamy do waszej ulubionej serii, czyli oceniam sklepy widzów. Ostatnio wrzuciłem na Facebooku, na grupie, która oczywiście jest w opisie pod tym filmem oraz na grupie dla kursantów informację, że będę oceniał właśnie wasze sklepy. Duże było zainteresowanie, dużo zostało podesłanych propozycji właśnie tych sklepów. Natomiast dzisiaj ocenię trzy takie sklepy, pokażę Ci, co jest w nich w porządku, co należałoby poprawić. To będą oczywiście taki szybki look, taki szybki audyt, ponieważ no oczywiście takie pełne omówienie sklepu zajęłoby prawdopodobnie kilka godzin, natomiast chciałbym tutaj Ci pokazać takie najważniejsze rzeczy, na które ja zwracam uwagę, kiedy robię audyt takiego sklepu. Także serdecznie zapraszam Cię do tego materiału i zasubskrybuj ten kanał, jeśli podobają Ci się moje filmy. Także zaczynamy. Ok, pierwszy sklep, który będziemy sobie tutaj omawiać, nazywa się Tailored Treasures i ta nazwa, bym powiedział, że nawet jest dosyć taka ciekawa, bo jakby tak bezpośrednio można byłoby to przetłumaczyć takie dopasowane skarby. Także ja oczywiście nie jestem natywnym tutaj w języku angielskim, natomiast wydaje mi się, że ta nazwa całkiem fajnie brzmi również właśnie w języku angielskim na angielskojęzyczne rynki. Na pewno tutaj ten sklep z tych trzech, które dzisiaj będziemy omawiali, wygląda najlepiej. Ma on dosyć taką fajną identyfikację właśnie tej marki. Widzimy tutaj takie pastelowe kolory, logo jest tutaj w odpowiednim miejscu, dosyć fajnie wygląda. Także tutaj na pierwszy rzut oka ten sklep z naszyjnikami, widzę tutaj jest również taki envelope, a tutaj również jakieś prezenty takie typowo pod walentynki czy Dzień Kobiet, które zbliżają się już niedługo. Więc ogólny pierwszy taki look na ten sklep jest w porządku, fajnie to wygląda. Z takich rzeczy, które mnie no, z początku tutaj gdzieś tam, że tak powiem, zakuły w oczy, to na pewno ta czcionka, która jest wszędzie taka artystyczna, tak? No bo tutaj widzimy, że ta czcionka jest, nawet jak patrzymy po samej tutaj nazwie czy po tych pierwszych nagłówkach, to jest taka czcionka po prostu ładniejsza, więc oczywiście okej, fajnie, warto mieć taką czcionkę na sklepie, jeśli chodzi na przykład o jakieś nagłówki, czy o jakieś takie nazwy produktowe, jak najbardziej w porządku. Natomiast jeśli wchodzimy w ustawienia Shopify, to mamy wtedy ustawienia właśnie jeśli chodzi o titles i mamy też ustawienia body. I body text to jest ten tekst, który będziemy mieli w opisach, który będzie takim ogólnym tekstem na naszym sklepie i my na pewno nie chcemy mieć jednej i tej samej czcionki na całym sklepie tej samej, bo wtedy Tak jak widzisz teraz na ekranie, to wszystko się zaczyna zlewać, bo kiedy mamy ten opis również w tej czcionce takiej artystycznej, no to to się po prostu ciężko czyta, tak? I wtedy ten odbiór tego produktu na pewno może być gorszy i nie będzie ta osoba, która jest potencjalnie zainteresowana, chciała tego wszystkiego czytać, bo po prostu się to czyta ciężko. Więc na pewno bym tutaj zmienił tą czcionkę body. Ja na przykład często używam Montserrat albo używam Lato, zresztą polskiego projektanta, takie czcionki i one na pewno fajnie wyglądają dla oka, a te główne, te takie właśnie nagłówki, czy nazwa produktu, czy takie jakieś większe statementy, no to one wtedy są robione w tej czcionce takiej, nazwijmy to specjalnej, wyróżniającej się. Na pewno zwróciłbym też uwagę na takie elementy czytelności pewnych właśnie tekstów, czyli przykładowo tutaj mam na samej górze informację wszystkie produkty minus 40% z kodem rabatowym Tailored Black. Jakby tutaj już pomijam, że te minus 40% z kodem rabatowym to jest całkiem spora promocja, nie wiem, czy aż tak jakby odważną promocję bym dawał na takim sklepie, szczególnie jeśli to ma być taki sklep bardziej troszeczkę premium i właśnie z takimi naszyjnikami i z biżuterią. Natomiast proszę zwrócić uwagę, że ten tekst u góry praktycznie jest niewidoczny. Raz, przez to, że jest tą czcionką właśnie napisane tą artystyczną, a dwa, troszeczkę zbyt małe litery i trzy, biały napis na tym pastelowym takim kolorze, nie wiem, ecru można powiedzieć, nie wiem dokładnie, jak nazwać ten kolor, ale ten biały po prostu tutaj troszeczkę jest niewidoczny, więc ja bym tutaj prawdopodobnie, jeśli chodzi o ten baner u góry, zastosował po prostu czarne tło i klasyczny biały napis właśnie tą taką czcionką, która będzie w body, więc to na pewno bym gdzieś tam wziął pod uwagę i zmienił i też właśnie niektóre takie elementy są mniej widoczne, tak? Czyli zwrócić uwagę na to, czy zawsze każdy przycisk i napis na tym przycisku jest po prostu dobrze widoczny i czy ta osoba, która będzie na naszym sklepie, czy go jest w stanie bez problemu zobaczyć i po prostu nacisnąć, tak? No i przejdźmy sobie teraz do jednego z tych produktów, żeby zobaczyć, jak to wygląda na stronie produktowej. Weźmy na przykład tutaj te wieczne róże i naszyjnik, to jest taki fajny zestaw. Ok, i mamy tutaj ten zestaw prezentowy, fajnie to wygląda. Grawerowanie, naszyjnik, envelope, pudełko prezentowe. Na samym początku tutaj już mi się rzuca w oczy ten napis tutaj. Produkt dostępny tylko na zamówienie, dłuższy czas dostawy do 10-14 dni. Na pewno bym nie dawał takiej informacji tutaj na samym początku, tak? No bo to jest dopiero w tym momencie, jak ktoś wejdzie, obstawiam z reklamy na stronę produktową i będzie w tym właśnie momencie, w którym ja jestem teraz. To jest jakiś naszyjnik, fajnie, zobaczę sobie jedno, drugie zdjęcie. Zaczyna sobie to scrollować. W tym momencie jeszcze nie wie tak naprawdę dokładnie, co to jest za produkt, nie wie jeszcze tam jakby jak to wszystko wygląda, nie ma kolejnych opcji, nie ma opisu, jeszcze nic nie przeczytał, zobaczył tylko zdjęcie, przeczytał tylko nazwę, że to jest naszyjnik i już od razu jest bombardowany informacją, tu jest dłuższy czas dostawy, tyle i tyle musisz czekać. To jest duży błąd. Nie chcemy czegoś takiego robić na sklepie, ponieważ owszem, jeśli mamy produkty na zamówienie i ta dostawa będzie dłuższa, to musimy to napisać na stronie produktowej, ale też przedstawienie tego jest bardzo ważne. Tutaj sama taka informacja, dłuższy czas dostawy do 10-14 dni zniechęca. Tutaj na pewno taką informację trzeba byłoby dać gdzieś w opisie produktowym, gdzie będzie czas, na przykład informacja na temat, co jest zawarte w opakowaniu, będzie informacja na temat właśnie czasu wysyłki i tam dać informację w stylu każde zamówienie tworzymy ręcznie dla ciebie i jest one robione on demand, tak, czyli na twoje zamówienie i spowoduje to dłuższy czas dostawy, także proszę spodziewaj się swojego produktu tam w przeciągu na przykład tygodnia do dwóch, tak, czy coś w tym stylu.
Bardziej to przedstawić na zasadzie: twoje zamówienie jest dla nas specjalne i my je robimy specjalnie dla ciebie, tak? To jest zamówienie, które nie leży gdzieś tam na półce, tylko my robimy konkretnie ten zestaw dla ciebie i żebyś ty był jak najbardziej z tego zadowolony, więc to po prostu wymaga czasu, tak? Więc jeśli jest spersonalizowany produkt, to naturalne jest to, czy po prostu tego typu prezent, to naturalne jest to, że ten czas dostawy będzie dłuższy. Natomiast przedstawienie tego w ten sposób zniechęca już na samym starcie nawet do sprawdzenia, co to jest daje za produkt, a nie mówiąc już o zakupie. Więc to jest bardzo duży błąd i to na pewno może spowodować sprzedaż lub ją po prostu jakby całkowicie zniwelować. Idąc dalej, mamy tutaj wybierz swój kolor, także tutaj fajnie, że jest zastosowana właśnie ta zmiana tego tekstu, bo tutaj prawdopodobnie było tylko słowo kolor, a to możemy sobie oczywiście w ustawieniach zmienić i na przykład swój tekst i tutaj masz wybierz czcionkę, wybierz swój kolor, super. No i tutaj mamy, powiedzmy, wybieramy sobie ten kolor złoty i wybierz czcionkę, tak? No i teraz F1, F2, F3, F4. Ja w tym momencie, będąc klientem, nie mam bladego pojęcia, jaka czcionka jest która. Ja sobie potem oczywiście to znajdę i w momencie, kiedy zacznę tutaj grzebać gdzieś na tej stronie i na tym landing page'u, no to on gdzieś tutaj na samym końcu gdzieś jest po prostu to w ten sposób przedstawione, ale no to zbyt dużo nie mówi, tak? Na pewno to jest coś, co może zniechęcić potencjalnego klienta już na samym starcie też do zamówienia tego produktu, więc tutaj najlepiej by było, oczywiście wiem, że to jest kwestia programowania aplikacji i tak dalej, ale zrobić lepszy, głębszy research i znaleźć taką aplikację albo zapłacić komuś, żeby zrobił taką po prostu deweloperowi, żeby zrobił nam taką opcję na sklepie, że tekst, który wpisujemy tutaj w tą rubrykę treść grawerunku, żeby ten tekst pokazywał się już w tej właśnie naszej czcionce, którą my sobie wybierzemy, tak? Czyli tutaj mamy wtedy do wyboru te różne czcionki i my wtedy widzimy podgląd, jak ten nasz tekst, ten nasz grawerunek będzie wyglądał na tej konkretnej czcionce, ponieważ to taki wizualny efekt bardzo dobrze działa na klienta. Idąc dalej, mamy tutaj przycisk dodania do koszyka, oczywiście on jest niewidoczny teraz, no bo tutaj nie mamy tego dodanego, więc jeśli to sobie zaznaczymy, to wszystko to powinno być, jest. Dodaj do koszyka, w porządku. Wspieramy bezpieczne i popularne metody płatności, to jest ok. Natomiast brakuje mi na pewno tutaj jakiejś oferty, tak? W momencie mamy 184 zł, w porządku. U góry był ten ogromny kod rabatowy na 40%, natomiast tutaj na stronie produktowej nie mamy żadnej informacji tak naprawdę, więc tutaj, no jeśli mamy Black Friday, no obstawiam, że ten sklep już tej oferty Black Friday nie ma w ofercie, natomiast no jeśli my sprzedajemy produkt i chcemy go zaoferować w jakiejś promocyjnej cenie, no to ta informacja też musi być tutaj pod koszykiem, na zasadzie mamy właśnie Black Friday, czy z okazji walentynek, a mamy tutaj 20% taniej, tutaj kod rabatowy Valentine's Day, coś takiego, tak? Tutaj nie może być takie sauté produkt za taką cenę i w ogóle żadnej informacji poza gdzieś tam banerem, który jest często zamykany albo w ogóle nikt na niego nie zwraca uwagi, więc to na pewno do poprawy. Jeśli chodzi o opis produktu, no to tutaj na pewno brak zdjęć na samym początku i gifów jest dużym problemem. Bardzo duży nagłówek, który no zajmuje sporo części ekranu i mamy potem cały czas jakby najmocniejsze zalety produktu. Przede wszystkim my chcemy się skupić na benefitach tego produktu i okej, Tutaj mamy je wyszczególnione, natomiast na pewno to nie możemy w ten sposób przedstawiać, tak? Tutaj jest ściana tekstu. Tutaj, jak widzisz cały czas na ekranie, cały ekran jest zapełniony tekstem i tylko są tutaj jakieś takie malutkie envelopy, żeby to w jakiś sposób odróżnić, co też jest praktycznie niewidoczne na tym białym tle. Więc na pewno chcemy tego typu gify i zdjęcia dorzucić po prostu w opisie od razu, tak? Czyli mamy napis, ten główny pierwszy nagłówek, 2-3 zdania, zdjęcie. Nagłówek, 2-3 zdania, zdjęcie, czy gif, czy jakieś porównanie, czy jakieś po prostu grafika, tak? No bo to na pewno jak mamy zbyt dużo tekstu, to jeszcze on nie jest w żaden sposób pogrubiony, nie jest w żaden sposób wyróżniony i tak jak wspomniałem wcześniej, tutaj mamy nagłówek tą czcionką artystyczną, ale body też mamy czcionką artystyczną, więc to się totalnie zlewa i taki opis po prostu zostanie zeskrolowany, nikt tego nie przeczyta i całe nasze tutaj jakieś wypociny i to, co sobie napisaliśmy, to nikt na to nie zwróci uwagi. Więc na pewno tutaj bym to poprawił i na pewno bym tutaj też przemyślał jeszcze, wrzucił sobie na przykład w ChatGPT, czy ogólnie skonsultował z copywriterem no ten tekst tutaj, tak? No bo to na przykład informacja, trwałe materiały, stal nierdzewna, która zachowuje blask przez lata, w porządku, ale no copywritersko na pewno lepiej byłoby to napisać w inny sposób, tak? Czyli na pewno nie chcemy pisać czegoś takiego najmocniejsze zalety, albo dlaczego warto kupić nasz produkt, albo dlaczego nasz produkt jest najlepszy. Czegoś takiego nigdy w życiu nie piszemy w opisie produktu, bo tymi naszymi nagłówkami, naszym tekstem, naszymi zdjęciami to ma wybrzmieć, a nie dajemy po prostu napis, dlaczego warto kupić nasz produkt, albo najważniejsze cechy produktu. No jakby nie, nie robimy tego. Idąc dalej, tutaj mamy bardzo ładne pudełko, tak? To jest pudełko prezentowe i o ile na przykład ja się na tym złapałem, że na początku jak robiłem research do tego materiału i pierwszy raz zerknąłem na ten sklep, to szukałem tej informacji, że to jest pudełko prezentowe, a potem to znalazłem właśnie tutaj w tytule. Natomiast musisz wiedzieć, że jak ktoś wchodzi na stronę, zerka bardzo często tutaj na te zdjęcia, zerka na nie szybko, potem sobie tutaj zerka OK naszyjnik, hyc, potem przechodzi dalej, jaka jest cena, idzie dalej do opisu. Więc my musimy na przykład takie główne właśnie te benefity, czyli przykładowo to, że masz pudełko prezentowe, to też wyszczególnić. Ja osobiście dopiero ten napis, że to jest pudełko prezentowe, zobaczyłem dopiero wiele, wiele później, sortując sobie tą stronę po raz tam trzeci czy czwarty, więc na pewno to warto byłoby tutaj też podkreślić w opisie. Ok, dodamy sobie teraz ten produkt do koszyka, żeby zobaczyć, jak ten cały proces będzie wyglądał. Więc klikamy dodaj do koszyka. Ok, naszyjnik prezentowy został dodany do koszyka, zobacz koszyk i my dalej jesteśmy na stronie produktu. Ogólnie taka mała ciekawostka odnośnie tego typu przestawienia koszyka, ponieważ to jest w porządku, tak? Ja tutaj nie mówię, że to jest błąd, natomiast bardzo często bywa tak, że jeśli koszyk, który my mamy, ten taki już zakupowy, on się nie pojawi w jakiś taki bezpośredni sposób, to dużo osób się gubi. Ja miałem na przykład taką sytuację, że miałem taki koszyk, że jak dodało się jakiś produkt do koszyka, to przechodziło na osobną stronę, a potem właśnie w ramach testów zmieniłem na coś takiego i moja konwersja spadła o połowę. Więc tutaj na pewno sposób przedstawienia tego koszyka, czy on na telefonie wyjdzie z boku, czy on się pojawi jako pop-up, tak jak w tym momencie, czy on po prostu Przerzuci nas już na tą stronę tego koszyka, to jest coś, co warto przetestować, bo też w zależności od tego, jaką mamy grupę odbiorców, jeśli to będą na przykład osoby troszeczkę starsze, to na myśli 30-40 lat plus. Oczywiście to nie są starsze osoby, ale w e-commerce jakby tutaj też jak ktoś ma 15 lat, inaczej się obsługuje na sklepie niż jak ktoś ma 35 lat, tak? Więc to też warto wziąć pod uwagę i wtedy dopiero jak się zrobi taki pop-up, dużo osób może zamknąć ten pop-up albo po prostu go zlekceważyć i dalej szukać jakby tego koszyka i nie wiedzieć, co się dalej dzieje, więc tutaj taka mała ciekawostka i warto to po prostu przetestować, ale my przejdźmy sobie już bezpośrednio na tą stronę. No i zobacz proszę, tutaj mamy ten produkt, ok, to jest ta cena. W koszyku nic się nie dzieje. Nie mamy tutaj w ogóle informacji na temat tego, od jakiej kwoty jest darmowa wysyłka, tak? Czyli przykładowo, jeśli by było od 200 zł, no to powinniśmy mieć tutaj informację, że brakuje ci x złotych do darmowej wysyłki, tak? Nie mamy tutaj żadnej informacji na temat jakiegoś potencjalnego dodatkowego produktu, tak? Czy jakiegoś właśnie drugiego zestawu, czy jakiejś, nie wiem, bombonierki, czegokolwiek. Jeśli nastawiamy się na produkty prezentowe i tutaj właśnie skierowane na walentynki czy na Dzień Kobiet, no to czegoś takiego tutaj brakuje. No i bardzo basicowy koszyk, tak? Tutaj powinno to być o wiele bardziej dopieszczone, także na pewno coś, na co bym zwrócił uwagę przy optymalizacji tego sklepu. Ok, lecimy teraz z drugim sklepem do omówienia. Nazywa się on gadgetarium.com i ogólnie no tutaj już jest naprawdę dużo, dużo rzeczy do poprawy, pomimo tego, że to jest sklep, który aktualnie ma tylko jeden produkt, natomiast no na pewno nie chciałbym, żeby ktoś puszczał reklamę na tego typu sklep, bo no tutaj do poprawy jest mnóstwo. Przede wszystkim gadgetarium.com, notabene sklep zrobiony na Polskę, natomiast tutaj z domeną .com, no to to już jest nie do końca. Druga sprawa, Gadgetarium, no sama nazwa i jakby nisza gadżetów, no to kurczę, umówmy się, nie mamy już 2017 roku, gdzie, nie wiem, stawiamy sklep internetowy, gdzie są jakieś turbo super zabawki i możemy jakby z takim sklepem gdzieś tam skalować, no to na pewno nie jest dobry pomysł. Ja odradzam tego typu nisze na zasadzie sklep gadżety, tak? I tam wrzucamy jakieś pierdoły po prostu, które kosztują tam, nie wiem, dolara na AliExpress, no to absolutnie według mnie nie jest to dobry kierunek. Bardziej, że tutaj samo zamykacz do drzwi jako produkt, no 50 zł, no jeśli będziemy chcieli coś takiego reklamować przez płatne reklamy, no to to jest zbyt tani produkt i na pewno tutaj będzie ciężko nam wyjść na zysk. Natomiast jeśli ktoś tutaj będzie to próbował organicznie, że tak powiem, promować, no to ja widziałem, że na TikToku i ogólnie na amerykańskim rynku te zamykacze do drzwi, tak tutaj zostały nazwane, one miały tam swoje 5 minut. Natomiast to jest taki typowy produkt na zasadzie, że wrzucamy go na TikToka, on ma wirala przez 2-3 tygodnie, a potem już nikt tego nie potrzebuje i jakby produkt znika, więc absolutnie nie polecam tego typu produktów i testowania, no bo to jest troszeczkę według mnie strata czasu. No też tutaj sam kolor, taki neonowo-zielony, nie wiem, rzucający się w oczy, bardzo nieprzyjemny, no według mnie totalnie nie pasujący w ogóle do takiego brandingu, czy do takiej identyfikacji marki, czy po prostu do user experience, tak? No, wchodząc na ten sklep nie mamy takiego jakiegokolwiek odczucia, ok, fajnie, tutaj sobie wybiorę, tu mam fajny produkt, tu jest jakby jakiś ciekawy sklep, tylko od razu tak po prostu zielonym po oczach nam tutaj ładuje, więc to na pewno jest zdecydowanie do zmiany. A idąc dalej, tutaj przycisk dodania do koszyka jest praktycznie niewidoczne, za to mamy kup z PayPal, tak? No to jeśli to jest sklep w złotówkach, tak? No bo tutaj mamy, widzę wszystkie informacje po polsku, no to po co ten PayPal, tak? No bo przecież PayPal nie jest jakąś popularną metodą płatności w Polsce. Ja osobiście mam PayPala, no ale tylko dlatego, że gdzieś tam działam na rynkach zagranicznych, natomiast no nie spotkałem się, żeby jakikolwiek mój znajomy kupował coś przez internet, chociażby właśnie przez PayPal, więc tutaj ta forma przedstawienia tego no jest to całkowicie nieuzasadniona. Dalej idąc, mamy tutaj na przykład opinię, tak? Mamy tutaj podkreślone, że mamy 0,0 naszą średnią opinię based on 0 reviews. Jakby rozumiem, że to jest nowy sklep i on jeszcze nie ma zakupów, jeszcze nie ma klientów, co też jakby nie dziwi na ten moment. Natomiast jakby po co się tym chwalić? Jakby jeśli mamy dopiero sklep, który jeszcze nie ma swoich opinii, dopiero startujemy i dopiero te opinie zbieramy, no to ukryjmy tą opcję, ukryjmy ten widget, który mamy na sklepie zainstalowany, żeby on nie przypominał klientowi tego, że nie ma tych opinii, tak? No bo jeśli ty je będziesz miał, no to wtedy je pokazujesz, hej, mam te opinie, one są takie i takie pozytywne. Natomiast nie ma żadnego nadgórnego obowiązku tego, że ty masz mieć na sklepie widget z opiniami, tak? Dopóki nie masz tych opinii, to możesz go ukryć, tak? I wtedy nie zniechęcasz swoich potencjalnych klientów właśnie taką informacją. Idąc dalej, patrząc po samym opisie, tak? No to tutaj mamy w ogóle brak jakichkolwiek takich nagłówków, jakichś takich ciekawszych zdań, jakiegoś copywritingu, czegokolwiek. Mamy po prostu informacje, wiele pod drzwi zewnętrzne oferuje wiele zalet, bezpieczeństwo, łatwość użytkowania, elastyczność. Żadnych zdjęć, żadnych gifów, żadnych jakichś ikonografik, no zdecydowanie tu jest bardzo, bardzo dużo do poprawy i no jeśli ty jesteś właścicielem tego sklepu, no to proszę tutaj, zanim zaczniesz puszczać na to jakieś reklamy, no to warto byłoby jeszcze przerobić trochę materiałów i, że tak powiem, ulepszyć to wszystko. Ogólnie tutaj widzę też, że mamy opinię klientów jakby już inną aplikację, bo tutaj też jest brak recenzji, tutaj mamy recenzję jakby z innej aplikacji, także troszeczkę to jest niepotrzebne, żeby były takie dwie aplikacje. Dodajemy to do koszyka. Ok, dodałem teraz do koszyka, no i zauważ proszę, że nic się nie wydarzyło na ekranie. Dopiero tutaj widzę, że pojawiła się kropeczka w prawym górnym rogu, więc stąd wiem, że ten produkt jest w koszyku, ale nie było żadnego pop-upu, nie było żadnego slidera z boku. Tutaj ponownie nie mamy żadnej informacji na temat jakiegoś cross-sellu, jakiejś darmowej wysyłki, czegokolwiek, więc no tutaj już, tak powiem, zostawmy ten sklep, no bo tutaj jest, że tak powiem, bardzo, bardzo dużo do poprawy. Ok, mamy teraz trzeci sklep, nazywa się on applearmor.shop. Ogólnie całkiem ciekawa nazwa Apple Armor. Wydaje mi się, że pod sklep niszowy z takimi właśnie akcesoriami dla MacBooków, dla ogólnie produktów Apple, to jak najbardziej jest to w porządku. Natomiast według mnie warto byłoby zweryfikować, czy na przykład nie ma tutaj jakichś znaków towarowych, jakichś praw autorskich i tak dalej, no bo tutaj Apple Armor jakby też nie ma tej .com tej domeny, więc jest tylko do strona do shop, więc ja bym tutaj to ewentualnie jeszcze zweryfikował, żeby gdzieś się na jakiś, że tak powiem, na jakąś minę nie trafić. Jesteśmy teraz na głównej stronie, na homepage i mamy tutaj the most popular i na samym początku mamy najtańszy produkt, 8,90 za taką osłonkę na klawiaturę. Tego typu produkt na pewno nie powinien być na samym początku, na pierwszym miejscu, też w zależności od tego, jak będziesz chciał, no bo jeśli to jest twój sklep i oglądasz teraz, no to w zależności od tego, jak będziesz promował ten sklep, czy będziesz chciał wysyłać ruch bezpośrednio na stronę konkretnego produktu, czy też po prostu bardziej organicznie się promować i wysyłać na główną stronę, no to jeśli będziesz wysyłał to na główną stronę, to na pewno warto byłoby tutaj, żeby ten twój produkt korowy, ten, który najbardziej, że tak powiem, jest bestsellerem, to żeby on gdzieś tutaj był bardziej wyszczególniony, niżeli na samym początku mamy tą klawiaturę, która jest notabene najtańsza, tak? Więc ja bym to na pewno poprawił. Sama nisza i sam sklep taki z akcesoriami do Apple'a, to wydaje mi się, że to jest w porządku, tak? A na pewno będę dorzucił tutaj więcej akcesorii, no bo same jakieś takie case'y, no to być może będzie trochę za mało, żeby ten sklep fajnie rozwinąć. Natomiast ja często widzę, że są jakieś takie fajne uchwyty pod iPada, pod telefon, jakieś takie ergonomiczne, więc sam często gdzieś tam na takie rzeczy zerkam, więc ja bym był potencjalnym klientem takiego sklepu, więc jak najbardziej uważam, że jest to w porządku. Natomiast trzeba na pewno będzie to w odpowiedni sposób zareklamować, tak? No bo sam taki case sam siebie, no to raczej nie przykuje nam uwagę w reklamie, więc my musimy go odpowiednio zareklamować. Ok, no i wybierzmy sobie jakiś jeden z tych produktów, weźmy tutaj ten najdroższy Mac Armor Case Art. No i mamy tutaj zdjęcia w porządku, kilka różnych kolorów. No tak, na początku tutaj mamy do wyboru kolor, no i na pewno tutaj też jest do zmiany, to tak jak to było przy pierwszym sklepie, no że te nazwy no nic nam nie mówią tak naprawdę, tak? Więc tutaj my musimy to albo w jakiś sposób nazwać, albo w jakiś sposób bezpośrednio oznaczyć, żebyśmy wiedzieli, który kolor jest który. Ktoś powie, ok, no jak tutaj zaznaczę 0.21, to mnie przerzucę na ten kolor, tak? Ale to nie jest intuicyjne, to na pewno nie może być tak, że ktoś będzie się zastanawiał, czy na pewno dobry kolor ma dodany, czy to jest na pewno to i mi będzie niepewne. Kolejna sprawa to jest to, że te nazwy, tak jak pokazywałem Ci właśnie w pierwszym sklepie, tam były te nazwy zedytowane, tak? Czyli wybierz swój kolor, wybierz swoją czcionkę, wybierz swój rozmiar, tak? Więc tutaj też można byłoby to właśnie zedytować w ustawieniach na Shopify i tak, żeby tutaj nie było size czy kolor, tylko po prostu na przykład choose your color albo which one you pick, albo pick your color, coś takiego, tak? Żeby to było bardziej takie bezpośrednie, żeby to po prostu prowadziło tego klienta za rękę. Mamy tutaj dalej size, czyli rozmiar, gdzie mamy do wyboru bardzo dużo różnych modeli MacBooka, tak? Czy tutaj mamy MacBook Air, mamy MacBook Pro. Tutaj też ponownie zależy to od tego, jak będziemy chcieli, że tak powiem, podejść do promocji tego sklepu i czy wysyłać bezpośrednio na stronę produktu, czy być może jakoś bardziej sam brand reklamować i po prostu przerzucać ludzi na ogólnie stronę naszego sklepu, ponieważ ja na przykład jak kupuję jakieś akcesoria do swojego laptopa czy do swojego iPhone'a, no to raczej wchodzę na dany sklep i wybieram po moim urządzeniu, tak? Czyli wchodzę sobie na przykład, nie wiem, Simple Carbon Fiber, Wchodzę na iPhone 15 i tam sobie wybieram wtedy, jakie są dostępne case'y, tak? Raczej nie zauważyłem, żeby sklepy z akcesoriami działały w ten sposób, że wchodzisz, masz 10-20 case'ów, wchodzisz dopiero w ten case i tam jest do wyboru 20 różnych modeli do tego case'a, do różnych modeli, więc jakby to jest na pewno do przemyślenia, ponieważ wydaje mi się, że można byłoby to troszeczkę lepiej przedstawić, żeby to było podzielone per urządzenie i w każdym urządzeniu, żeby były po prostu te wersje, które są tak po prostu case'a do wyboru. Wydaje mi się, że tak będzie to po prostu łatwiejsze dla potencjalnego klienta do wyboru. No idąc dalej, mamy tutaj teraz ofertę, tak? To jest to, co często powtarzam, że warto jest mieć jakąś promocję, ofertę na sklepie internetowym. Natomiast tutaj żadnej takiej oferty typu Black Friday, czy jakiś, nie wiem, Nowy Rok, walentynki, czy cokolwiek takiego nie mamy. Natomiast mamy ofertę Buy More, Save More. I o ile ja jestem ogromnym fanem takiej oferty, bo to jest tak zwany Multi Buy, czyli im więcej kupisz, tym więcej zaoszczędzisz, to tutaj ta promocja na pewno nie ma sensu. No bo jeśli my sprzedajemy produkty w multipackach, w multibuyach, no to my musimy mieć mniej więcej pewność, że ta osoba będzie zainteresowana w ogóle, żeby kupić kilka sztuk tego produktu. Więc no nie wiem jak ty, ale ja osobiście nigdy w życiu nie kupowałem dwóch czy trzech case'ów na mojego laptopa naraz, tak? Być może są takie osoby, które, nie wiem, nie mogą się zdecydować i kupują trzy różne kolory i zmieniają te kolory co miesiąc. Natomiast raczej nie jest to takie zachowanie klasyczne, raczej dużo osób wybiera case'a, które mu się podoba, czy to na telefon, czy to na laptopa i po prostu kupuje tego case'a, tak? Natomiast wybór typu kup 2 i zaoszczędź 10, kup 3, zaoszczędź 15 nie ma najmniejszego sensu przy takim produkcie. I ja mam takie coś na swoim sklepie i jakby to jest świetne i to zwiększa wartość zamówienia i tak dalej. Tylko że mój produkt, bo można zamówić 5, 6, 10 produktów takich samych i ich używać w różnych sytuacjach, więc jakby trzeba na pewno zawsze mieć na uwadze to, jaki my oferujemy po prostu tą ofertę, jaki dajemy tą promocję, jaką dajemy tą zniżkę w stosunku do tego, jakie mamy produkty, więc w tym przypadku na pewno wywaliłbym całkowicie tą ofertę Buy More, Save More i wrzuciłbym tutaj na przykład jakiś cross-sell albo najczęściej kupowana razem, tak? Czyli jeśli kupisz na przykład case'a i laptopa takich samych kolorów, to wtedy ty masz zniżkę, tak? I wtedy jako zestaw nie płacisz tam, nie wiem, $100, tylko na przykład płacisz 70. Tego typu oferty, albo bo właśnie jakieś cross-selle, tak? Tu mamy case'a na laptopa, więc przykładowo ja mam MacBooka Pro 14, więc wtedy kupuję case'a na tego MacBooka i tutaj od razu mi się wskakuje informacja, czy ja chciałbyś dokupić do tego właśnie tego case'a na klawiaturę. To ma sens, natomiast kupowanie trzech czy czterech takich samych case'ów albo nawet różnych, no według mnie nie ma sensu, tym bardziej, że zobacz, jeśli my weźmiemy buy three, save 15%, no to de facto ta zniżka jakoś nie jest rewelacyjna. To zobacz teraz, my mamy każdy z tych kolorów, które nie są jeszcze podpisane, co mówiłem na samym początku, wypada do każdego modelu, tak? Więc ja tutaj mam mój model, więc muszę wtedy znaleźć, ok, mój model to jest tu, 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 nawet go teraz nie widzę, no powiedzmy, niech to będzie ten i potem tutaj drugi wariant, muszę znowu znaleźć drugi kolor, mam znaleziony 0,13 i znowu szukam tego. Nikt tego nie będzie robił, to jest od razu na tym etapie już po prostu odpada ten klient i nie będzie, tak powiem, siedział i tego po kolei, po jednej sztuce szukał, więc to jest duża według mnie rzecz do poprawy.
Idąc dalej, tutaj na pewno trzeba będzie zerknąć na opis i na gramatykę i ogólnie na te nagłówki i tak dalej, ponieważ dużo rzeczy jest przetłumaczone tak troszeczkę bezpośrednio z polskiego na angielski w jakimś tłumaczu i to widać. Na przykład tutaj masz secure and design at the same time. Samo słowo secure tutaj nie pasuje. To powinno, jeśli już miałoby to być w takim wydźwięku na zasadzie ochrona i design w tym samym czasie, to tutaj powinno być protection and design, a secure to jest jakby ochraniać coś, to jakby tutaj w tym kontekście nie ma to sensu. A tutaj mamy hook, ok, w porządku, ale na pewno by to pozmieniało, jeśli chodzi o opis, ponieważ tutaj na samym początku my chcemy mieć taki bold statement, tak, czyli takie coś, co nas zaciekawi, ten hook, o którym tak często tutaj na kanale mówię, więc tutaj samo nawet gdyby to było protection and design at the same time, to nie jest taki bardzo mocne, że tak powiem, zaciekawienie na samym początku. Tutaj powinno być coś w stylu never crash your laptop again, przykładowo, tak? I wtedy wrzucasz gifa, gdy po kablu ktoś pociągnął i laptop spada i pęka matryca, tak? No tutaj mamy broken matrix z krzyżykiem. No nie, no to w żaden sposób nie przedstawia tego problemu. Ty chcesz mieć tutaj bold statement, duże, fajne litery, zresztą no, nie muszą być aż tak duże jak tutaj, tak jak tutaj te nagłówki wystarczą. Dajesz statement, nigdy więcej złamanego laptopa, czy właśnie zepsutego, wrzucasz jakieś zdjęcie na przykład pękniętej matrycy, potem pokazujesz twój produkt, potem dalej są kolejne opisy, kolejne nagłówki. Why do you need a case for your MacBook? No ponownie, to jest to samo, co było w tamtym sklepie, co pokazałem wcześniej. Dlaczego warto kupić X? No nie piszemy czegoś takiego. Ty masz tymi opisami właśnie podkreślić te benefity, a nie napisać, dlaczego warto kupić mój produkt. Powód pierwszy, X to. Powód drugi. Tak też nie robimy. Tutaj uważam też, że samo taki filmik how it works, czyli jak się montuje to, no to też jest bez sensu, że to jest na samym początku. Raczej każdy potrafi zamontować case'a na telefon czy na laptopa, nie jest to jakaś większa filozofia, więc tym bardziej to nie jest aż tak istotne w tym opisie, a nie dość, że to jest pokazane po prostu na tych gifach, jakby coś, co jest bardzo łatwe i co jest bardzo oczywiste, jest to jeszcze pokazane na samym początku tego opisu, kiedy mamy największą atencję i największe możliwości do tego, żeby tego klienta przekonać. Więc na pewno bym tutaj to przerzucił do samego dołu albo właśnie stworzył tutaj nawet coś w stylu how it works, tak jak tutaj są właśnie te karty, to nawet bym tutaj coś takiego wrzucił niżeli na samym początku opisu. Więc sam copywriting i te opisy do zweryfikowania, tak jak wspominałem wcześniej, ChatGPT super, naprawdę potrafi jakieś propozycje powrzucać i no, na podstawie tego można zrobić ciekawy opis produktu, albo na przykład gdzieś tam na Fiverr za 20-30 dolarów copywritera, który nam zrobi świetny opis produktu, zatrudnić i to na pewno będzie warte swoich pieniędzy. I idąc dalej teraz, dodamy sobie ten produkt do koszyka. Weźmy na razie może tą wersję normalną, bez tego bundla. I tutaj ponownie mamy ten pop-up, czyli zauważ proszę, wszystkie trzy sklepy, które dzisiaj mieliśmy, albo pokazywał się pop-up, albo nie pokazywało się nic. Według mnie warto tutaj właśnie przetestować te różne wersje tego koszyka. No i tutaj mamy na przykład free shipping above $40, czyli 40 dolarów to jest kwota, powyżej której mamy darmową wysyłkę. I to jest banner, który jest cały czas u góry.
Natomiast w momencie, kiedy ktoś doda ten produkt do koszyka, tutaj powinna się pojawić informacja: do kwoty darmowej wysyłki zostało Ci X i ta kwota, tak? Tutaj to się nie pojawiło. Nie mamy tutaj również informacji na temat jakiegoś potencjalnego cross-sella, tak? Czyli to, co mówiłem wcześniej o tej klawiaturze, czy właśnie jakiegoś case'a z takim samym kolorem. No tutaj nic absolutnie nie ma, czyli jedyna oferta, która była, no to była ta, która była pod koszykiem, że kup 3 case'y i zaoszczędź tam $15. Także no to nie ma za bardzo sensu. Więc tutaj to na pewno też bym poprawił i zauważyłem, że dużo osób w ogóle zapomina o tych cross-sellach, zapomina o tych informacjach w koszyku i tak dalej, a to finalnie nam bardzo często zwiększa tą wartość koszyka i ogólnie konwersję na naszym sklepie internetowym. Ok, to było na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że te przykłady i te moje podpowiedzi będą dla Ciebie korzystne i będą dla Ciebie po prostu pomocne i że Ty ich nie popełnisz na swoim własnym sklepie internetowym. A niedługo już na tym kanale pokażę Ci w kontrze do tego materiału zyskowne produkty i sklepy, które generują naprawdę ogromne wyniki finansowe, także będziesz mógł zobaczyć, jak takie właśnie sklepy wyglądają i jak można byłoby z nich się zainspirować. Także serdecznie zapraszam do oglądania. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję pięknie. Pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę i żeby zasubskrybować ten kanał, jeśli podobają Ci się moje materiały. No i żegnam się. Cześć, cześć.